Ćwiczyłam swoje mięśnie brzucha codziennie przez 30 dni i oto tego efekty. Hejka, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kasia Rozpendowska, jestem dietetyczką, mamą i zajawkowiczem zdrowego stylu życia. I dzisiaj porozmawiamy sobie o wyzwaniu, które zrobiłam sobie w ostatnich 30 dniach, a mianowicie wyzwaniu 30 dni ABS Challenge. Przez 30 dni każdego dnia, poza dwoma dniami, kiedy byłam mega chora i czułam się <laughs> mega słabo, i te dni jakby zrobiłam po prostu później, przedłużyłam sobie troszkę to wyzwanie. Przez te 30 dni ćwiczyłam codziennie mięśnie brzucha, korzystając z ćwiczeń własnych, z ćwiczeń, które są dostępne na YouTubie, w tych 10, 15 czy 5-minutowych filmikach na kanałach takich jak Pamela Reif, Growing Ananas, MadFit i inne takie, wiecie, te fitness influencerki, z których niektórzy się śmieją, których niektórzy nie lubią. Ja osobiście lubię ćwiczenia z tymi osobami, bo sprawiają mi one przyjemność, lubię robić trening w domu, lubię też zrobić czasami trening, który wymyślam sobie sama, ale lubię też <laughs> trening taki, w którym ja nie muszę myśleć, tylko ktoś mi podaje gotowe ćwiczenia na tacy, a ja robię sobie teraz taki trening w pół godziny i mam zrobione o dowolnej porze, nie muszę się nigdzie ruszać z domu. Ale wracając do rzeczy, ćwiczyłam ten brzuch przez 30 dni i dzisiaj porozmawiam z Wami trochę na temat samych ćwiczeń brzucha, czy one są potrzebne, czy one są dobre i oraz efektów, jakie uzyskałam po tych 30 dniach ćwiczeń. No więc zacznijmy od tego, dlaczego warto ćwiczyć mięśnie brzucha. Mięśnie brzucha, czyli nasz core, odpowiadają za stabilność i za wzmocnienie naszego tułowia, naszej całej postawy ciała, dzięki czemu pozwalają nam utrzymać ją w prawidłowej pozycji. Dzięki temu każdego dnia nasze ciało będzie stabilniejsze, ruchy, które będziemy wykonywać, będą bardziej zorganizowane, bo nasze ciało będzie bardziej świadome tego, co się dzieje i będzie miało tutaj większą siłę, z którą możemy na przykład sięgnąć po owoc, możemy sięgnąć po coś z szafki i tak dalej. Więc jest to zdecydowanie area, jest to obszar, na której warto się skupić w swoim codziennym życiu i w swoich ćwiczeniach. Silny core, czyli silne centrum naszego ciała, czyli właśnie te mięśnie brzucha, na których się zazwyczaj skupiamy, będą wzmacniały nam odcinek lędźwiowy kręgosłupa, który bardzo często jest nadwyrężany. Dolny odcinek kręgosłupa, który też bardzo często doskwiera nam bólowo. Wraz z wiekiem, wraz z naszą coraz bardziej siedzącą pracą, coraz bardziej siedzącym stylem życia, narażamy się tutaj na silne bóle w dolnym odcinku kręgosłupa. A właśnie takie ćwiczenia mięśni brzucha będą wzmacniały nam ten brzuch i będą odciążały lędźwiowy odcinek kręgosłupa, dzięki czemu nie będzie on aż tak bardzo przeciążony. Ćwiczenia na core będą nam wspierały właśnie balans w ciele. Chodzi tutaj o utrzymanie równowagi, utrzymanie balansu, na przykład kiedy idziemy na wycieczkę górską, kiedy jedziemy na rowerze, Kiedy może ktoś nas lekko szturchnie, kiedy zadzieje się coś dookoła nas, co może odwrócić naszą uwagę i nasze skupienie na utrzymaniu prawidłowej postawy ciała, taki mocny brzuch będzie sprzyjał temu, że się po prostu nie wywalimy. <laughs> Oczywiście silne mięśnie brzucha będą wspierały prawidłową postawę ciała, czyli to, że będziemy siedzieć prosto, będziemy stać prosto, będziemy ładniej chodzić, nie będziemy zamknięci w sobie, co też przekłada się w pewien sposób na pewność siebie. Będzie też wspierało na przykład nasze bieganie, bo dzięki temu nasza sylwetka będzie miała odpowiednią postawę, a nie zamkniętą w sobie, nie będziemy mieć tutaj takiego flaka, który nie będzie nas też wspierał w tej aktywności fizycznej. Silny core będzie wspierał codzienne czynności, będzie sprawiał, że czynności dnia codziennego <laughs> będą dla nas łatwiejsze, czyli sprzątanie domu, zbieranie jabłek z drzewa, zbieranie jabłek z ogrodu, chodzenie na spacer z psem, żeby nas nie szarpał za mocno, tutaj ten brzuch też będzie nas chronił przed tym. Ogólnie zwrotność, wykonywanie po prostu wszystkich czynności, które robimy każdego dnia. Wyciąganie naczyń ze zmywarki, wkładanie umytych naczyń ze zmywarki do szafek kuchennych i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te czynności tak naprawdę silne, sprawne ciało będzie sprzyjało temu, że nasze życie będzie łatwiejsze. I teraz porozmawiajmy sobie o tym, jakie mięśnie brzucha wchodzą w skład tego koru, bo to nie jest tak, że mamy po prostu brzuch i to jest nasz core, tylko tam mamy poszczególne grupy mięśniowe. Przede wszystkim mięsień prosty brzucha. To jest ten mięsień, który większość z nas kojarzy z sześciopakiem. On pomaga nam ustabilizować narządy wewnętrzne, które mieszczą się w jamie brzusznej. Kolejny mięsień to mięsień poprzeczny brzucha. On jest bardziej skorelowany z ruchem i zaangażowaniem naszego kręgosłupa, czyli tej tylnej części naszego tułowia. Mięśnie skośne, one są umieszczone wzdłuż boków naszego ciała, czyli jak robimy jakieś ćwiczenia ze skosami, to tutaj zazwyczaj angażujemy te boczne partie mięśniowe. One również odgrywają niejako rolę w ochronie kręgosłupa, ale też właśnie w stabilizacji ciała, w tej zwrotności, w tym wykonywaniu różnych ruchów, sięganie po coś tutaj, tutaj. Dzięki temu tutaj możesz poczuć, jak Twoje mięśnie się angażują. Core też wyróżniamy na grupę inner core i outer core, czyli ten wewnętrzny, te wszystkie mięśnie, które są w głębi naszego ciała. To jest mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie dna miednicy, przepona, mięsień grzbietu i ten outer core, czyli te zewnętrzne grupy mięśniowe, to mięsień prosty brzucha, który zna większość z nas, mięśnie skośne zewnętrzne, prostownik grzbietu, najszerszy mięsień grzbietu i mięśnie pośladkowe, bo to wszystko, co jest w brzuchu, też jest właśnie niejako skorelowane z tym wszystkim, co jest dookoła tego, więc jakby mówiąc core, mówiąc ćwiczenia na mięśnie brzucha, nie zawsze możesz spotkać się z tym, co chciałabyś zobaczyć w takich ćwiczeniach. I teraz tak, najlepszy sposób na ćwiczenie tych mięśni brzucha, moim zdaniem, jako osoby, która jest trenerem personalnym, to jest po prostu angażowanie tych mięśni w trakcie zwykłych ćwiczeń. Czyli na przykład robimy sobie upper body workout, ćwiczymy sobie z hantelkami, ćwiczymy sobie z jakimiś gumami i w trakcie tych ćwiczeń angażujemy te nasze mięśnie brzucha. Czyli jakby w trakcie ćwiczeń w odpowiednim momencie napinamy i rozluźniamy te mięśnie, dzięki temu też angażujemy mocniej całą resztę swojego ciała i w ten sposób to ciało lepiej pracuje. Poza tym przy takich ćwiczeniach właśnie na górne partie ciała bardzo często również po prostu mamy ćwiczenia, w których angażujemy ten brzuch, jakieś pozycje plank, deski, odpowiednia stabilizacja przy wyciskaniu. Tutaj te mięśnie brzucha się przydadzą, tak samo jak przy bieganiu. W trakcie biegania też dużo łatwiej będzie Ci się biegło, kiedy lekko zepniesz te mięśnie brzucha, wtedy będzie Ci łatwiej utrzymać prawidłową postawę ciała i będziesz biegła szybciej. Tak samo w ćwiczeniach na nogi, kiedy na przykład robimy martwy ciąg, tutaj warto jest zawsze spiąć te mięśnie brzucha. Więc tak naprawdę moim zdaniem oddzielne robienie ćwiczeń na mięśnie brzucha nie ma sensu, aczkolwiek może mieć <laughs> sens taki, że bardziej skupimy się na zaangażowaniu i na takim lekkim spompowaniu tego brzucha. Dzięki temu te efekty tych ćwiczeń mięśni brzucha będą dla nas bardziej widoczne i będzie to bardziej motywujące. Takie ćwiczenia jak brzuszki to może być coś, co u niektórych osób będzie osłabiało właśnie te mięśnie na miednicy. Ćwiczenia takie jak toe tapsy, gdzie właśnie dotykamy stopami ziemi, zjeżdżamy tymi stopami w dół. To są ćwiczenia, w których znowu będziemy angażować te mięśnie brzucha. Deski, o których wcześniej wspominałam, w całym mnóstwie różnych wariacji. Dead bugi, czyli te martwe robale, czy rowerki. Takie ćwiczenia będą nam fajnie angażowały te mięśnie brzucha i dzięki temu właśnie po takim treningu będziesz mieć wrażenie, że jest bardziej zarysowany ten brzuch. Ja to właśnie zauważyłam u siebie, kiedy bardziej sfokusowałam się na tym brzuchu, czyli zrobiłam sobie to wyzwanie, gdzie przez 30 dni ćwiczyłam te mięśnie brzucha. Rzeczywiście zauważyłam bardzo dużą różnicę, bo te mięśnie się bardzo wzmocniły. Ja w tym czasie też dbałam o odpowiednią podaż białka, zresztą zawsze dbam, ale teraz jestem w takim mocnym okresie treningowym i właśnie dbałam o to, żeby była większa ta podaż białka. I zauważyłam też większy wzrost tej masy mięśniowej w obrębie brzucha. W porównaniu do tego, jak te ćwiczenia na mięśnie brzucha pojawiały się 2 razy w tygodniu lub raz w tygodniu wplecione dodatkowo do treningów moich, czyli do biegania i do tych ćwiczeń raz w tygodniu góra, raz w tygodniu dół. I właśnie zauważyłam bardzo dużą poprawę. Co najbardziej tak naprawdę zauważyłam, to to, że pod koniec dnia, kiedy zawsze ten brzuch jest bardziej pełny od jedzenia, czyli jest zazwyczaj bardziej wypukły, to on był płaski. On był po prostu, no nie był jakiś idealnie wklęsły płaski, ale był płaski, nie był taki wywalony.
To było bardzo fajne, to było <laughs> bardzo przyjemne i bardzo właśnie motywujące, żeby dalej trwać w tym wyzwaniu. Aczkolwiek nie będę tego robić przez całe życie, bo nie chce mi się przez całe życie codziennie ćwiczyć mięśni brzucha, bo mam też inne ciekawsze rzeczy do roboty. Ale tak, to było coś, co mi się najbardziej rzuciło w oczy. Poza tym też poczułam bardzo znacznie większe zaangażowanie tych mięśni brzucha właśnie w trakcie biegania, czyli jak miałam jakieś dłuższe dystanse, teraz się przygotowuję do półmaratonu, jak miałam jakieś dłuższe dystanse, to właśnie czułam też ten brzuch, że jest mocniej zaangażowany. No i uważam, że widać różnicę w wyglądzie, w aparycji tego brzucha, jak te mięśnie są zarysowane. Teraz jest troszkę <laughs> więcej tej tkanki tłuszczowej też u mnie w tym brzuchu. W sensie tak mi się wydaje, że na dole tego brzucha jest troszkę więcej tej tkanki tłuszczowej, ale widzę właśnie, że te mięśnie brzucha są bardziej zarysowane, więc jestem tutaj z tego ogólnie zadowolona. Natomiast czy takie wyzwanie na co dzień jest spoko? No właśnie uważam, że nie, że fajnie jest angażować te mięśnie brzucha po prostu w postaci jakichś innych ćwiczeń, czyli skupić się na tym brzuchu też w trakcie jakiejś jogi, w trakcie pilatesu, gdzie w pilatesie też tak naprawdę bardzo często jest fokus i tak na tych ćwiczeniach mięśni brzucha, ale też na innych obszarach naszego ciała. Warto jest się skupić na mięśniach brzucha też, kiedy robimy upper body workout, czy właśnie lower body workout. Tak, żeby nie ćwiczyć samych brzuszków, bo to jest bardzo ważne, żebyś też wiedziała, że ćwicząc same brzuszki nie schudniesz, nie będziesz mieć płaskiego brzucha. Ćwicząc brzuch, skupiasz się na rozwoju mięśni w tym obszarze, czyli to niekoniecznie będzie oznaczało, że ten brzuch będzie płaski. Może będzie płaskszy, kiedy właśnie się najesz i nie będziesz mieć wywalonego bebzola, bo mięśnie będą spinały to wszystko, że to wszystko się nie będzie rozlewać. Natomiast samo w sobie nie sprawi to, że schudniesz tylko z brzucha i będziesz miał jakiś tam niesamowicie płaski brzuch, a reszta ciała co? Będzie gruba? No nie. Więc nie skupiaj się na tych mięśniach brzucha tylko kiedy chcesz schudnąć, bo to nie o to w tym chodzi. Raczej w trakcie odchudzania chodzi o to, żeby zredukować tkankę tłuszczową z całego ciała i tutaj się przyda aktywność fizyczna wszelaka, żeby właśnie zwiększyć ilość spalanych kalorii w ciągu dnia, ale nie przydadzą się tutaj brzuszki, żeby schudnąć tylko z brzucha. Ćwiczenia skupiające się na danej partii mięśniowej ciała nie będą sprzyjały utracie tkanki też tłuszczowej z tego ciała, bo chudniemy zawsze z całego ciała, a nie tylko z określonej partii, którą sobie wybierzemy. To jest bardzo ważne i chciałabym, żebyś to zapamiętała. A kiedy chcesz właśnie skupić się na rozbudowie masy mięśniowej w obszarze brzucha, warto jest się skupić na tych ćwiczeniach mięśni brzucha, ale ja bym tutaj postawiła na to, żeby angażować mięśnie brzucha wtedy, kiedy ćwiczysz inne ćwiczenia. Co jeszcze było ciężkie w trakcie tego wyzwania, to to, że właśnie codzienny trening. I to nie były długie treningi, bo to było właśnie tak jak wcześniej mówiłam, czasami 8, 10, 15 minut, więc nie było to wcale jakoś długo, ale były dni, kiedy mi się po prostu już nie chciało, bo nie trenuję normalnie każdego dnia, tylko chodzę czasami na spacer i to jest jakby that's all. A tutaj musiałam jednak rozłożyć tą matę po usypianiu dzieci, mam dwójkę małych dzieci, oczywiście nie jestem sama, ale jednak jest to czasami ciężkie i psychicznie męczące, więc nie chciało mi się tego robić i to w sumie było takie najcięższe, ale to było też fajne. Fajnie jest sobie zrobić taki challenge, więc jeśli lubisz sobie zrobić taki challenge, żeby się zmotywować na jakąś określoną ilość czasu, to zachęcam Cię do tego, żeby też coś takiego wdrożyć. Warto jest to właśnie też skonsultować z fizjoterapeutą uroginekologicznym, żeby sprawdzić, czy w Twoim przypadku to będzie bezpieczne i czy nie masz żadnego zagrożenia właśnie pod kątem miednicy, pod kątem narządów rodnych, które znajdują się w Twojej miednicy. Chciałabym też zaznaczyć, że takie wyzwanie, które tutaj zrobiłam, to jest coś takiego eksperymentalnego, żeby zobaczyć właśnie, jak się zachowa moje ciało. Jeśli chciałabyś utrzymać fajnie wyrzeźbiony brzuch, to lepiej właśnie skupić się nawet na 2, 3 treningach na tą partię w ciągu tygodnia w dłuższym okresie czasu, na przykład w przeciągu roku, czy w przeciągu 2 lat, albo w przeciągu całego Twojego życia, czy na angażowaniu właśnie tych mięśni w postaci innych też ćwiczeń, takich jak pilates, yoga i tak dalej, aniżeli na właśnie takim krótkim wyzwaniu i koniec, i wtedy koniec tych ćwiczeń, bo nie sztuką jest to, żeby właśnie w zdrowym stylu życia robić coś krótko, bardzo intensywnie, a potem wcale, bo wtedy nie mamy tych długich efektów na lata. A ja w swojej twórczości, czy to właśnie dietetycznej, czy w twórczości tutaj YouTube'owej, gdzie nie zawsze będę zaznaczać tylko ten zdrowy styl życia, chciałabym, żebyście skupiali się na tym, na tych efektach długoterminowych, czyli na tym, że na przykład fajnie jest ćwiczyć, żeby być sprawną osobą na starość, bo to moim zdaniem jest bardzo ważne. Jeśli chcemy być, nie wiem, rodzicami dla swoich dzieci, czy dziadkami dla swoich wnuków i chcemy się z nimi fajnie bawić, no to fajnie jest być taką osobą, która jest niezależna, która może się ruszać, która może biegać, która może zabrać te dzieci na rowerek i tak dalej, aniżeli być osobą, która, wiecie, cały czas jest obolała, bolą ją plecy, ma problemy z ruchem, więc tutaj zawsze będę zachęcać do tego, żeby skupiać się na działaniu długoterminowym, aniżeli na takim krótkim wyskoku 30 dni ABS Challenge, czy jakiś tam inny challenge, czy 30-dniowy detoks i koniec. To nie o to w tym chodzi. Zdrowy styl życia to jest przygoda na lata, do której zawsze będę Cię zachęcać. No i tak, to były moje efekty. Zauważyłam właśnie większe zaangażowanie tej mięśni brzucha, fajne rozbudowanie tych mięśni, co się przyczyniło na to, że też ten <laughs> brzuch wydawał się być mniejszy w niektórych obszarach i też zauważyłam, że fajnie to wpłynęło na moje bieganie. Będę dalej kontynuować ćwiczenia na mięśnie brzucha, tak jak to robiłam dotychczas, czyli 2-3 razy w tygodniu W postaci tych treningów YouTube'owych. Jeśli chcecie, mogę Wam kilka wrzucić w opisie filmu, takie, z których ja korzystałam, ale jest ich oczywiście całe mnóstwo. Kto wie, może też kiedyś tutaj Wam nagram jakiś trening własny na mięśnie brzucha. Jeśli jesteście chętne, to dajcie mi znać w komentarzach. Zachęcam Was do prowadzenia zdrowego stylu życia na co dzień, nie krótkoterminowo, tylko długoterminowo. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie, czy widzicie jakieś zmiany w obszarze mojego brzucha. Mam nadzieję, że tak, a jeśli nie, no to cóż, to nie. Widzimy się w następnym materiale na tym kanale. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby dostać powiadomienie o nowych treściach. Możesz sobie sprawdzić moje jadłospisy w opisie tego filmu i dziękuję Ci bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, na razie, pa!